Czwartek, godzina 10, widok z okna na szpitalny dziedziniec. Suzanne stała przy oknie na czwartym piętrze i spoglądała w dół. Na betonowym dziedzińcu ktoś spacerował z psem, rudym seterem irlandzkim, który skakał wokół swego właściciela. Poczuła ukucie w sercu.
Przecież ja też miałam tak spacerować z pachą.
Pomyślała. Jej pies czekał na nią w domu, żywiołowy, pełen energii i gotowy biegać po parku bez końca.
Pacha, a ja tkwię tu w czterech ścianach.
Westchnęła ciężko. Chciała sobie zażartować, że może założy jej smycz i wyprowadzi na spacer, ale to tylko uwypukliło gorycz. Od dawna marzyła, by mieć psa, z którym mogłaby spędzać aktywne weekendy. Teraz, gdy jest w klinice, każdy spacer kojarzy się jej z wolnością, której nie może zaznać.
Co z tego, że on biega radośnie, skoro ja nie mam nawet siły cieszyć się jego widokiem.
Myślała z rozżaleniem, ale wiedziała, że dopóki nie wyjdzie na prostą z depresji, nawet najpiękniejsze chwile z psem niewiele dla niej znaczą. Czuła się, jakby była za grubą szybą, niezdolna do przeżywania prawdziwych emocji. 2 tygodnie później Suzanne wyszła w końcu na krótki spacer. Tym razem w asyście Walentyny i Pachy. Był ciepły, słoneczny dzień, a wokół pachniały wiosenne kwiaty, przynajmniej według Walentyny. Suzanne nie czuła nic. Pacha biegał wokół niej, merdając ogonem i wesoło poszczekując, jakby chciał powiedzieć: hej, wstańmy i pójdźmy w świat.
No, Pacha, uspokój się trochę.
Walentyna próbowała zapanować nad psem, który niemal przewrócił Suzanne, skacząc na jej kolana z radości. Suzanne przymknęła oczy.
Chcę się cieszyć, ale nie umiem. Jestem jak widz w kinie, który ogląda scenę przez szybę.
Myślała. Dlatego jej reakcja na entuzjazm psa była dość chłodna. Poklepała pachę po głowie i odsunęła się lekko, jakby kontakt fizyczny sprawiał jej dyskomfort. Podczas spaceru Walentyna zauważyła, że Suzanne stoi z boku i patrzy gdzieś w dal.
Wiesz, Pacha jest tak wesoły, że może powinniśmy mu zamontować małe skrzydełka? Mógłby nas wtedy wyciągać na spacer z lotu ptaka.
Zażartowała, starając się ją rozweselić. Suzanne wymusiła niewielki uśmiech.
Kiedyś ten żart by mnie rozbawił. Teraz czuję tylko przytłumioną pustkę.
Pomyślała.
Ale chciała docenić starania Walentyny. W ciągu następnych dni lekarze zauważyli poprawę w stanie Suzanne. Przyjmowała posiłki, była żywsza, dlatego pozwolono jej na regularne, krótkie spacery na terenie szpitala z partnerką i pachą. Pies nadal szalał jak wulkan energii, ale Suzanne dostrzegała, że potrafi chociaż od czasu do czasu pogłaskać go z odrobiną ciepła.
Może to znak, że powoli coś we mnie się rozmraża.
Rozmyślała. Pod koniec jednego z takich spacerów, gdy Pacha z niecierpliwością ciągnął smycz, Suzanne spojrzała na niego i przyszło jej przez myśl.
Widzisz, jak pacha kłusuje po alejce, a to wszystko wydaje ci się obrazem z telewizora. Jakbyś była za szkłem i nie miała żadnego związku z tym światem. Ludzie, drzewa, pies. To wszystko dzieje się gdzieś obok, a ciebie nie ma.
Z tą nadzieją wróciła do swojego pokoju na czwartym piętrze.
Jeśli jest coś, co ma mnie wyrwać z tej choroby, to chyba ta wizja wolności, spaceru z pachą gdziekolwiek chcę, bez bagażu depresji.
Wpatrzyła się w okno, ale tym razem zamiast smutku pojawiła się w niej iskra.
Może kiedyś to uczucie powróci w pełni. Na razie mam przynajmniej promyk nadziei.
Piątek, godzina 11, szpitalny parking. Walentyna gasi silnik w swoim niewielkim aucie i spogląda w lustro. Widzimy zmięte chusteczki na fotelu obok, puste kubki po kawie i stos papierów. Wyniki badań, skierowania, recepty. Przez chwilę stara się uśmiechnąć do swojego odbicia, ale jej oczy są wciąż zapuchnięte od płaczu.
Boże, jak ja dziś wyglądam. Jeszcze chwilę i zacznę przypominać tę marudną nauczycielkę z moich koszmarów szkolnych.
Próbuje zażartować w myślach. Ten cień humoru jednak szybko gaśnie, gdy Walentyna uświadamia sobie, że za moment wejdzie do budynku, w którym Suzanne może już w ogóle jej nie rozpoznać. Dlatego zbiera siły i obiecuje sobie w duchu.
Zrób to dla niej, zrób to, żeby nie była sama.
Walentyna od początku starała się dopilnować wszystkiego. By Suzanne brała leki, nie uciekła ze szpitala, nie próbowała odebrać sobie życia. Czuła, że dźwiga na barkach olbrzymią odpowiedzialność.
Jeśli ja zawiodę, mogę ją stracić.
Ale jednocześnie wciąż wracało do niej poczucie bezradności. Jak pomóc ukochanej osobie, która czasem nawet nie wie, kim jesteś? Jak chronić ją przed samą sobą?
W środku Walentyna napotyka na Blankę i Alicję, które właśnie odłożyły na stoliczek jednorazowe płaszcze ochronne. Lockdown i obostrzenia wciąż trwają. Obie wyglądają na wyczerpane. W ich oczach widać mieszaninę smutku i strachu.
Jak mama.
Pyta cicho Blanka, zerkając na zamknięte drzwi sali pani Durant.
Różnie. Raz nas kojarzy, raz nie. Czasem mówi, że w ogóle nie ma dzieci.
Walentyna wzdycha ciężko. Alicja przygryza wargę.
Wiesz, to takie dziwne, gdy rodzic mówi, że nas nie ma, jakbyśmy przestały istnieć.
Walentyna pokiwała głową w milczeniu, ale w jej oczach widać gniew i smutek zarazem.
Co jeszcze zabierze nam ta choroba?
Blanka wspomina niedawny telefon.
Mama po prostu powiedziała, proszę nie mówcie nikomu, że wasza matka trafiła na psychiatrię. Nie istnieje. Was też nie ma. I wyłączyła się.
Alicja zaciska dłonie w pięść.
Tak, jakbyśmy w ogóle nie istniały. A przecież to nasza mama. My chcemy jej pomóc.
Dlatego obie czują niesamowitą bezradność. Chciałaby być przy niej cały czas, ale widok matki w psychozie ich przeraża. To boli patrzeć, jak ktoś, kogo kochasz, cię nie poznaje, myśli Blanka. Po nieudanej próbie rozmowy z Suzanne, Walentyna wraca do samochodu, który stoi na tym samym szpitalnym parkingu. Już nawet nie próbuje ruszyć w drogę. Przyciska czoło do kierownicy i zaczyna płakać.
Ja nie dam rady. To mnie przerasta.
Szepcze do siebie. W tle słychać odgłosy szpitalnego ruchu, sygnały karetek, kroki ludzi na betonie. Walentyna czuje, jak ogarnia ją rozpacz i pytanie.
Czy jestem w stanie uratować Suzanne? Czy w ogóle jeszcze jest możliwa do uratowania?
Wyobraźcie sobie, jak to jest stać po drugiej stronie i przyglądać się ukochanej osobie, która nie poznaje własnych dzieci. Ta bezradność rozdziera serce. Bo jak można wytłumaczyć synowi czy córce, że mama naprawdę nie wie, kim oni są? Jak żyć z tym widokiem, kiedy codziennie modlisz się, by wróciła do siebie, a ona tymczasem jeszcze głębiej rozpada się w chorobie? Mimo bólu i łez Walentyna zbiera się w sobie.
Jeśli ja się poddam, kto się nią zaopiekuje?
Myśli, wycierając łzy. Dlatego wraca na oddział, gotowa walczyć o każdy dzień. Blanka i Alicja również starają się przezwyciężyć lęk i żal.
Powtarzają sobie.
Mama może nas teraz nie pamięta, ale wierzymy, że wróci, że będzie jeszcze normalnie.
I tak razem, wbrew ogromnemu ciężarowi, stają do kolejnej konfrontacji z chorobą, licząc na choćby najmniejszy znak poprawy. Czwartek, godzina 14:30, szpitalna sala spotkań. Suzanne siedzi na krześle przy oknie, wpatrując się w rzędy drzew widoczne za szybą. Wygląda, jakby wahała się, czy wstać i wyjść, czy jednak zostać. Obok niej stoi niewielki stolik, a na nim kilka czasopism o zdrowiu psychicznym. Między nimi ostatnie wydania czasopisma, które jeszcze niedawno prenumerowała.
Byłam cenionym lekarzem. Wydawało mi się, że wiem wszystko o depresji.
Myśli z goryczą. Po chwili bierze do ręki jeden z egzemplarzy, na okładce widzi znajome nazwisko kolegi z pracy.
Jak ja w ogóle spojrzę w oczy kolegom po fachu?
Szepcze, wspominając rozmowy sprzed miesięcy, gdy była jeszcze tą pewną siebie panią doktor. Suzanne doskonale wie, że depresja i psychoza nie wybierają. Mogą dotknąć każdego, nawet psychiatrę. Ale w jej głowie wciąż siedzi przekonanie.
Lekarz psychiatra powinien być ponad to. Ja miałam leczyć, nie chorować.
To sprawia, że czuje ogromny wstyd, zwłaszcza teraz, gdy okazało się, że leki nie wystarczają i potrzebuje elektrowstrząsów. Z jednej strony próbuje racjonalizować,
Przecież to normalne. Choroby psychiczne nie omijają wykształconych. Każdy może zachorować.
ale z drugiej czuje się z tym nieswojo.
Czy ja jestem gorszą lekarką przez to, że sama wylądowałam w klinice?
Przeglądając pismo, zatrzymuje się na własnym artykule sprzed roku. Wtedy czuła dumę, teraz zalewa ją poczucie porażki. Odkłada czasopismo, spogląda w dal i przypomina sobie słowa, które niedawno wypowiedziała.
Jak w ogóle spojrzę w oczy kolegom po fachu? Przecież wiedzą, co to psychoza, co to głosy, co to mania i głęboka depresja. Ale pacjenci to byli zawsze oni, nie ja. A teraz co?
Będę tą psychiatrą, która straciła kontrolę i wylądowała wśród innych chorych.
Wypowiada je w myślach jeszcze raz, jak mantrę, która rani ją coraz mocniej. Do sali zagląda pielęgniarka Milena.
Pani Durant, wpadłam na genialny pomysł. Może napiszemy wspólnie jakiś artykuł o tym, jak to jest być psychiatrą w szpitalu psychiatrycznym.
Próbuje zażartować, uśmiechając się życzliwie. Suzanne unosi brwi, lekko rozbawiona, ale za chwilę jej uśmiech znika.
Pomysł dobry, chociaż wolałabym, żeby to nie była moja historia.
Wzdycha, próbując nie popaść w przygnębienie. Milena widzi, że Suzanne jest na skraju kolejnego kryzysu. Dlatego proponuje jej krótki spacer po korytarzu. Suzanne niechętnie wstaje, czując, że chciałaby schować się przed całym światem. Ale zaraz przypomina sobie, że przecież właśnie ta aktywność, rozmowa, ruch, przebywanie wśród ludzi może pomóc jej przełamać paraliżujący wstyd. Idąc powoli, mija kilku lekarzy z jej oddziału. Część z nich kiwa jej głowami w przyjaznym geście. Inni się śpieszą, nie zwracając uwagi. Suzanne zastanawia się, ilu z nich domyśla się, przez co przechodzi.
To przekonanie, że psychiatra nie powinien sam chorować, jest tak głęboko zakorzenione. A przecież to nieprawda.
Myśli, czując, jak powoli rodzi się w niej sprzeciw wobec własnego wstydu. Dlatego postanawia.
Może kiedyś sama będę głośno mówić o tym, co mnie spotkało. Może to pomoże innym lekarzom przyznać się do choroby.
Z tym postanowieniem wraca do swojego pokoju. Czekają jeszcze wiele wyzwań, ale zrozumienie, że choroba psychiczna nie wybiera, staje się dla niej pierwszym krokiem do akceptacji i dalszego zdrowienia.
Koniec części trzeciej. Na podstawie książki Anne Révah. L'intime étrangère.